Zapraszamy parlament, zrób to sam, duża inicjatywa ogólnopolska. Mamy tutaj, jak widzicie, reprezentantów wszystkich w zasadzie. No a teraz mała sonda, mała sonda. Pytamy się tutaj przechodniów, czy idą na wybory. Jeśli
Dlaczego warto głosować?
Warto głosować, żeby można było potem ponarzekać. Tak myślę.
Tak, myślę, że warto głosować, żeby później nie, nie narzekać właśnie na to, kto jest w Sejmie i kto tam w ogóle się dostał. O.
Żeby mieć wpływ na życie e, i na politykę bieżącą i może żeby ulepszać państwo i żeby potem nie narzekać, że jeżeli się nie poszło do urny, to e, inni mają wpływ za nas i narzekamy jak gdyby na to, że e, jest coś nie tak, ale tak naprawdę nie ma na to wpływu. Mniej więcej.
No, to jest wykorzystanie przywileju obywatelskiego. Można w jakiś sposób wyrazić swoją opinię, nawet oddając nieważny głos. Jest to jakiś głos.
Jest to jakiś głos.
Tak.
Będziesz głosowała?
Tak.
I, i właśnie z tego powodu, o którym powiedziałaś, czy...
Yy, nie z tego powodu. W każdym razie, no, jest to wykorzystanie właśnie przywileju obywatelskiego, więc skoro mogę głosować, dlaczego mam nie głosować?
Dlaczego warto głosować?
Właśnie wczoraj podjęłam decyzję, że nie będę głosować. Jestem socjologiem. Zawsze głosowałam w wyborach i działałam w różnych organizacjach pozarządowych. Bardzo jest ważna dla mnie idea społeczeństwa obywatelskiego i uważam, że brakuje go w Polsce, ale podjęłam bardzo świadomą decyzję, że na pewno nie będę głosować i po naprawdę dziesięciu latach chodzenia na wybory mogę teraz powiedzieć z pełnym przekonaniem, że nie warto głosować.
Nie warto.
Nie warto głosować w tych wyborach z mojego punktu widzenia. Oczywiście nie namawiam innych, żeby nie głosowali.
A, no myślę, że jest to wzięcie a, części odpowiedzialności, znaczy to jest, to jest prawo do głosowania, tak? Czyli jakby to jest, to jest pewien przywilej, który um, pozwala przynajmniej w minimalnym stopniu wpłynąć na to, jak będzie po wyborach i może wybrać najmniejsze zło w tym sensie.
To samo pytanie?
Dlaczego warto głosować? Tak, to samo.
E, wydaje mi się, że musimy pracować nad tym, żebyśmy byli takim społeczeństwem, które jest aktywne właśnie, w, jeżeli chodzi o politykę, ale nie tylko. E, żebyśmy byli prawdziwym, demokratycznym społeczeństwem, to musimy głosować. To jakby to, e, nie może być tak, że właśnie trzydzieści procent decyduje o tym, kto rządzi, bo to nie jest prawdziwa demokracja.
Czy warto głosować?
No oczywiście, że warto.
A dlaczego?
No myślę, że przez to możemy coś zmienić w tym kraju ewentualnie. No.
No jak się mądrze wybierze, no to warto. Jak się głupio ma głosować albo się nie wie, czego się chce, to lepiej nie głosować. To jest jednak No, odpowiedzialność. Więc trzeba wiedzieć, dlaczego się na kogoś głosuje.
Yy, Nie zostawiajcie wątpliwości, oddajcie swój głos, yy, zróbcie coś dla polskiej demokracji. Tyle.
Czyli dlatego warto, żeby, żeby odsunąć Kaczyńskich.
Dlatego warto, żeby, żeby każdemu żyło się lepiej. Każdy głos jest ważny teraz. No.
Widzimy się przy urnach, widzimy się w komisjach wyborczych, bo to od nas naprawdę zależy.